Założę się, że nie wiecie, dlaczego ludzie mają włosy. Czas rozwiązać tę włochatą zagadkę. Nasi przodkowie potrzebowali ich dla ciepła i ochrony. Ale dzisiaj włosy to coś więcej niż tylko przytulny kocyk na głowie. Odgrywają dużą rolę w interakcjach społecznych. Pomyślcie tylko, fryzura może sygnalizować wiek, styl, a nawet osobowość. No i nie zapominajmy o brwiach i rzęsach, które są jak mali strażnicy chroniący nasze oczy przed potem i kurzem. Całkiem sprytne, prawda? Więc następnym razem, gdy spojrzycie w lustro, uśmiechnijcie się do pomysłowości natury. Zostańcie ciekawi świata. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Świat Ciekawostek z dzwoneczkiem i zalajkować film.